Burzliwa historia Polski zmusiła wielu wybitnych Polaków do wyjazdu poza granice swojej ojczyzny. Masowe przesiedlenia, wielka emigracja będąca skutkiem upadku powstania listopadowego, ucieczki z rodzinnego kraju przed wojną lub prześladowaniami to tylko niektóre z wielu powodów. Migracje, niezależnie czy przymusowe, czy dobrowolne, dla wielu Polaków oznaczały osobisty dramat. Poznaj niesamowite historie i życiorysy polskich emigrantów, którzy poświęcili się nauce. Oto ludzie, którzy swoim geniuszem, uporem i chęcią zmiany świata na lepsze przysłużyli się do rozwoju cywilizacji, a ich odkrycia i prace naukowe były krokami milowymi w takich dziedzinach jak medycyna, inżynieria, biologia, chemia czy fizyka. Mieszkający poza granicami Polski, choć sercem oddani swojej ojczyźnie. Polacy światu.